Cześć, witajcie na kanale Podskarbnica. Dzisiaj nagrywam T B R na dwa tysiące dwudziesty drugi rok i zamierzam pod koniec tego roku sobie, wiecie, sprawdzić, czy udało mi się to wszystko przeczytać, więc zrobimy sobie na pewno później podsumowanie, ale to wiadomo, dopiero za rok. Także wybrałam książki te, które aktualnie fizycznie mam na półkach. Nie wybierałam książek, których jeszcze nie mam, a chciałabym mieć, albo które dopiero wyjdą, będą premierami, dlatego że tych, które mam tu na półkach, jest na tyle dużo, że ten film trwałby nie wiem jak długo, więc wybrałam po prostu to, co mam tutaj, co absolutnie muszę przeczytać. No i wiadomo, że w ciągu tego roku przyjdzie o wiele, wiele więcej tych książek, więc bez zbędnego przedłużania zacznę. I pierwszą książką, jaką sobie naszykowałam, jest to Mitologia Słowian, em, G. Sztora. Chciałabym bardzo przeczytać tą książkę, natomiast już raz wspominałam o tym, że nie jestem pewna, czy w tej formie, czy w tym nowym wydaniu, dlatego że to nowe wydanie chyba będzie bardziej przystępne. To jest taki typowy pocket, w dodatku stary, e, więc zobaczymy, ale, ale chciałabym ją przeczytać, natomiast trochę, wiecie, zbieram się do tego bardzo długo, dlatego że ja wiem, że to będzie ciężka pozycja, to jest pozycja, y, naszpikowana po same brzegi wiedzą i no to jest typowo naukowa pozycja. Ym, a mój mózg jest taki, że często przy tych naukowych pozycjach po prostu się wyłącza i nagle trzy strony później się budzę, że właściwie nie mam zielonego pojęcia, co przeczytałam. Dlatego ciężko mi się za nią zabrać, natomiast absolutnie chciałabym ją przeczytać, jeśli nie tą, to tą nową, prawdopodobnie tą nową, ale fizycznie mam tylko tą. Także, y, na pierwszy rzut rzucam Mitologię Słowian i Dominiko z przyszłości. Mam nadzieję, że to przeczytałaś. Kolejna książka w podobnych klimatach, natomiast jest to zbiór opowiadań. Z tego co rozumiem, są Dary Bogów Witolda Jabłońskiego. Po pierwsze, dlatego, że mam tą książkę, kupiłam ją po to, żeby ją przeczytać. Natomiast, ym, ostatnio chyba okazało się, jak szukałam na stronie madbooks kropka p l, że to jest jakby pierwszy tom i jeszcze Witold Jabłoński wydał dwie książki w podobnym klimacie. Jedna chyba Popiel, a jedna Wanda. Nie jestem teraz pewna, natomiast, e, chciałabym mieć tamte dwie książki również i oczywiście przeczytać tą. To jest dosyć spora właściwie pozycja, ale przynajmniej, a przynajmniej tak wygląda, bo ona ma niecałe czterysta stron, trzysta pięćdziesiąt, a wydaje się, że ma, e, no z pięćset, natomiast to są po prostu białe, grube kartki, z tego to wynika, ale no to też jest pozycja, którą chciałabym przeczytać i oczywiście nie wspomniałam o tym, że to są opowiadania, em, inspirowane mitologią słowiańską i podobno jeśli ktoś w ogóle jeszcze nie wszedł w te słowiańskie klimaty, to fajnie od tego zacząć. To są opowiadania, to jest fikcja, natomiast fajnie podobno wprowadza w ten świat mitologii słowiańskiej, więc chciałabym tą pozycję również przeczytać.
I kolejną, którą tutaj, którą tutaj mam, to Miejsce na ziemi Umi Shina. Sina. I ja nadal nic nie wiem o tej książce, już też raz o niej wspominałam. Ja ją zakupiłam za jakieś, nie wiem, dziewięć dziesięć złotych w punkcie outletu, prawdopodobnie taniej książki. Natomiast jak wspomniałam kiedyś o tej książce, że ją mam i nic o niej nie wiem i chciałabym ją przeczytać, dostałam komentarz, że to jest świetna książka, niedoceniana na polskim booktubie i mam ją przeczytać. Także jak to dostałam, to naprawdę no, tym bardziej zachęciło mnie do przeczytania tej książki. Ona też ma trzysta siedemdziesiąt stron. Tak, Miejsce na ziemi. Odbiegłam od tematu, chciałabym przeczytać, zobaczymy, co to jest. I kolejne dwie książki, które tutaj mam, to jest, to są Wichrowe Wzgórza i Dziwne losy Jane Eyre. Za te książki też już się zabieram ponad rok i jeszcze tego nie zrobiłam, więc jak nie skończę tego, nie przeczytam tego w tym roku, to się naprawdę na siebie wścieknę. Um, ale naprawdę bym chciała, zwłaszcza te Wichrowe Wzgórza, które są cięższe, cieńsze, tego się trochę boję. Natomiast dużo osób mówi, że Dziwne losy Jane Eyre to jedna z ich ulubionych um, klasyków, zresztą Wichrowe Wzgórza też. Jedni kochają, inni nienawidzą. Ciekawa jestem tych dwóch książek, więc bardzo bym je chciała przeczytać i mam nadzieję, że je przeczytałaś, kobieto. Tak, um, kolejna książka to Pieśń o Achillesie. Na tą książkę już się tak jeszcze bardziej cieszę, dlatego że czytałam tej samej autorki Kirkę, już o tym też wspominałam nieraz i chciałabym przeczytać tą część, ponieważ Kirke była moim zdaniem absolutnie wyśmienita i coś czuję, że Pieśń o Achillesie również może mi przypaść do gustu. Tak, wiem, jakie są opinie o tej książce, wiem, że dosyć często są nieprzychylne, natomiast o Kirkę też są dosyć nieprzychylne opinie, natomiast ja uwielbiam Kirkę, także zobaczymy, czy Pieśń o Achillesie będzie bliska mojemu serduszku. I następną książką jest Nieznośna lekkość bytu. Również nie wiem kompletnie, o czym ta książka jest i nie chcę wiedzieć, chcę ją wziąć do ręki i przeczytać. Natomiast wiem, że dużo osób właśnie zachwyca się tą książką, że do dużej ilości osób trafia. Ja nie wiem, czy to jest jakaś tragiczna historia, czy to jest po prostu, um, wiecie, historia trwania. Nie mam zielonego pojęcia, o czym to jest, nie wiem jakim cudem, nie wiem, o czym to jest, natomiast nie wiem, ale mam tą książkę, udało mi się ją zakupić. Bardzo się cieszę, że mam tą książkę i chcę ją przeczytać w tym roku. I kolejna książka z też wyższego, tak mi się wydaje, kalibru to Wierzyliśmy jak nikt. Oczywiście, że kupiłam tą książkę wtedy, kiedy wszyscy się nią zachwycali, natomiast absolutnie po nią nie sięgnęłam. To też jest grubasek, mamy tutaj sześćset stron ponad, także jestem ciekawa, czy ta książka do mnie trafi. Jest szansa, że tak, ja się raczej często wzruszam na książkach, więc zobaczymy, czy to do mnie trafi. Um, I no, mam tą książkę już naprawdę długo, no co najmniej pół roku, o ile nie więcej, na swoich półkach i jeszcze po nią nie sięgnęłam, także też to musi niedługo nastąpić.
I lecimy dalej. Kolejna książka to Marzyciel. Kolejna książka to Marzyciel. Tego Marzyciela to ja mam chyba od dwóch lat na półkach i przez ostatni rok była tu zakładka, natomiast ja ją w końcu wyciągnęłam, bo to aż było śmieszne. Chciałabym przeczytać tą książkę głównie dlatego, że również jedni ją lubią, inni mówią, że jest beznadziejna. Em, jest jeszcze drugi tom również mam, więc chciałabym przeczytać tą dylogię i zobaczyć, czy ona ze mną zostaje, czy nie. Bo jakby wiecie, patrzę na tą książkę i się zastanawiam, czy ją sprzedać. A potem sobie myślę, że przecież nie masz pojęcia, o czym to jest i może się nią zachwycisz, a ją sprzedasz, więc bez sensu. Więc chciałabym ją przeczytać, żeby wiedzieć, <laughs> czy ona ze mną zostaje, czy nie. I się tak zabieram do tego od ponad roku. I następną książką jest Piąta pora roku Jamesina. Ta książka też ma różne opinie i to raczej na polskim booktubie nieprzychylne, mało kto ją czytał, natomiast jeśli ktoś ją czytał, to mówił, że to jest raczej dziwna pozycja, więc skoro to jest dziwna pozycja, to ona ma rację bytu trafić w moje gusta. Zobaczymy. Z tego co ja rozumiem, to to jest chyba jakieś sci-fi, może połączone z fantastyką, do końca nie jestem pewna. To jest tom pierwszy trylogii, którą ja kupiłam kiedyś na w-, stronie wydawnictwa S Q N, em, po chyba dziesięć złotych za książkę, więc za trzydzieści złotych kupiłam całą trylogię, oczywiście nowe nówki, nieśmigane te książki i tak dalej. Także też chciałabym zobaczyć, e, chciałabym ją przeczytać, dowiedzieć się, czy wiecie, to jest w moim guście, czy one ze mną zostają i tak dalej. Em, i jakoś też się za nią nie mogę wziąć, także wiecie, ten film jest taką moją, e, petycją o to, żeby te książki faktycznie wszystkie przeczytać w tym roku i mam szczerą nadzieję, że uda mi się przeczytać wszystkie co do jednej. Mam taką nadzieję. I następnie książka pożyczona, czyli Złodziej Pioruna. Chciałabym w końcu przeczytać tego Percy'ego Jacksona. Em, chciałabym wiedzieć, co tu się dzieje, o co tu chodzi i tak dalej. No mniej więcej wiem. Przeczytałam pierwszy rozdział, dlatego że bawiłyśmy się swego czasu z moją siostrzenicą w... Em, wiecie, ona mi wybiera kilka książek, czytamy sobie po pierwszym rozdziale i stwierdzamy, czy chcielibyśmy je przeczytać. I ten pierwszy rozdział mnie naprawdę zachęcił i ją odłożyłam. Także bez sensu, chciałabym ją właśnie przeczytać. Możliwe, że nawet więcej części niż tylko tą jedną, ale zacznijmy od tej, skupimy się na tej. E, chciałabym ją też przeczytać i po prostu móc jej oddać. To jest książka mojej siostrzenicy, ona tu już leży ze mną z pół roku. Em, ale chciałabym zobaczyć, czy wiecie, czy na przykład trafiają w moje gusta te książki, czy nie, czy będę je chciała czytać z chłopcami, bądź dać je im, podsunąć je moim synom. Także zobaczymy. Złodziej Pioruna również jest na liście książek do przeczytania w tym roku. I następną książką również jest książka pożyczona od mojej siostrzenicy, czyli Miasto Cieni. Y, kontynuacja Osobliwego domu pani Peregrine. Peregrine. Przeczytałam tom pierwszy cztery albo pięć lat temu, pięć lat temu, bo byłam jeszcze w ciąży. Przeczytałam pięć lat temu e, pierwszy tom i nadal go pamiętam. Potem oglądałam film, e, ale ten film aż tak bardzo nie przypadł mi do gustu jak książka. I dosyć dużo właśnie pamiętam nadal z tej książki. Z tego pierwszego nawet pamiętam, jak się skończyło, pamiętam mniej więcej, co się działo, więc jakby nie rzucam się z powrotem na tom pierwszy, tylko idę w tom drugi, ale ta książka również tu leży jakieś pół roku ze mną i jeszcze się po nią nie ruszyłam, natomiast no, chciałabym to w końcu zrobić, móc oddać ją siostrzenicy i pożyczyć od niej kolejne części, bo ona ma chyba wszystkie, a jak nie wszystkie, to prawie wszystkie, także um, tą też bym chciała przeczytać. Muszę już układać drugi stosik, bo mi zaraz spadną. I kolejną książką jest Illumine, który ja już czytałam, ale mm, przeczytałam Illuminę, przeczytałam Geminę, czyli tą niebieską tam za mną i nie przeczytałam Obsidio, czyli tomu trzeciego tam go widać. I mm, pamiętam, co tu się działo i pamiętam, co się działo w Geminie, ale boję się, że jak nie odświeżę sobie tych książek, to nie ogarnę, o co chodzi w Obsidio. Także wydaje mi się, że chciałabym zrobić po prostu reread wszystkich książek i możliwe, że ktoś nie wie o tych książkach, bo o nich chyba było głośno tylko przez chwilę, a potem zniknęły z pola widzenia. To są książki, które w ogóle są w taki fajny sposób wydane. To są książki, które składają się z takich różnych plików. Nie mamy tutaj normalnej narracji, chyba w ogóle. Możliwe, że na samym końcu w jakimś epilogu, ale coś, a wydaje mi się, że nie. To są książki właśnie, które się składają z takich opisów tego, co widzimy na nagraniu z kamery, z jakichś takich czatów na zasadzie es em esów, ale to nie o to chodzi, to są, to jest sci-fi, to są książki w kosmosie, z takich, wiecie, jakichś takich, to dokumentacja, to jest na zasadzie teczka dokumentacji odnośnie danego tematu. I tak cała ta książka wygląda i całe, wszystkie te trzy książki wyglądają, więc to jest naprawdę fajna rzecz, fajne doświadczenie. Mi się osobiście podobał i tom pierwszy, i tom drugi, chociaż słyszałam dosyć sporo opinii, że tom drugi niektórym, że niektórzy się zawiedli na tomie drugim, bo był na tej samej zasadzie zbudowany, natomiast ja myślę, że właśnie to jest fajne w tych książkach, że one są zbudowane w ten sposób. Mamy plik dokumentów odnośnie danej sytuacji. Także fajnie, przeczytałam ten tom pierwszy i przeczytałam tom drugi i mi się podobały. Udało mi się kupić tom trzeci jakoś w zeszłym roku, pod koniec roku za dziesięć złotych, więc w ogóle byłam w szoku, bo te książki generalnie są drogie. W ogóle tom pierwszy i tom drugi ja kupowałam w takich jakby, wiecie, pudełkach, że tam razem z tym dostałam kubek, jakiś tam worek i te sprawy. Wydawnictwo Moondrive i oni już chyba podupadali w tamtym momencie, nie mieli pieniędzy na wydawanie książek i robili, wydawali te książki w taki sposób, że musieli uzbierać dany próg pieniężny, żeby książki wydać i jakby zbierali ten próg od osób chcących te książki przeczytać, czyli na przykład kupowaliśmy książkę za sześćdziesiąt złotych, bodajże tak, ona tu czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, no to myślę, że z sześćdziesiąt złotych trzeba było zapłacić i wtedy um, jeśli był, uz-, uz-, był uzbierany konkretny próg, no to oni wydawali te książki i dostawało się tam jakieś tam właśnie upominki do tego typu kubki, smycze, plecaki, takie wiecie, worki, plecaki i tak dalej.
Więc ja i pierwszy, i drugi tom w ten sposób kupiłam, natomiast trzeciego już nie, bo stwierdziłam, że sobie trzeci kupię po prostu kiedyś tam, bo o ile książki są super, tak te dodatki były bardzo nastawione na młodzież i ja po prostu rozdawałam te dodatki, wtedy już stwierdziłam, że trzeciego tomu nie kupię i dlatego go nie miałam, a nigdzie go nie było na promocjach i gdzieś tam któregoś dnia udało mi się go dorwać za dychę. Także się cieszyłam, więc chciałabym po prostu wrócić do tych historii, zobaczyć, o co tutaj chodziło. Um, znaczy się wiem, o co chodziło, zobaczyć, o co, co się wydarzyło w trzecim tomie. I no chyba właśnie cofnę się do samego początku i zacznę od tej. Kolejna książka to jedna z najnowszych, jakie kupiłam, czyli Nawia. Jest to zbiór opowiadań słowiańskich, um, przy, napisany przez polskich autorów i jest tu kilka nazwisk, y, które naprawdę chcę przeczytać i dowiedzieć się. I już tak w ciemno mi się wydaje, że prawdopodobnie te opowiadania, które chcę najbardziej przeczytać, mnie najbardziej zadowolą. Trochę jest mi smutno, bo tu nie ma żadnych ilustracji. Myślałam, że może, wiecie, chociażby będzie jakaś ilustracja po każdym opowiadaniu, albo przed um, danym nazwiskiem, albo że będzie zdjęcie autora. Nic takiego tutaj nie ma, więc to mnie trochę zawiodło. Um, czytałam Hardą Hordę i w Hardej Hordzie jest notatka odnośnie autora i zdjęcie autorki, bo tam same kobiety pisały te opowiadania, ale no, uważam, że książka jest wydana ślicznie i, i na pewno um, będę ją już niedługo czytała. To są słowiańskie klimaty, więc można się domyślić, że raczej szybko po to sięgnę. Kolejna książka to Szóstka Wron. Już też o tej książce mówiłam. Ona była w moim T B R-ze na jesień zeszłego roku i oczywiście nadal w tym T B R-ze zostaje. Książki są super wydane. Dostałam i tom pierwszy, i tom drugi od mojej, jednej z moich sióstr na urodziny prawdopodobnie. Um, już teraz nie pamiętam. I chciałabym bardzo je przeczytać, tym bardziej, że dużo osób woli o wiele bardziej te książki niż Cień i Kość, um, i które tam z tyłu widać się świecą. Um, a mi się Cień i Kość dosyć podobały. No pierwszy tom jest beznadziejny właściwie, natomiast y, drugi i trzeci już były super, opowiadanie w trzecim najlepsze, a to podobno jest jeszcze lepsze, także jestem ciekawa bardzo tych książek i mam obie części, więc chciałabym przeczytać jak najszybciej. Kolejna książka, o której tylko wspomnę, to jest Powrót Króla, czyli tom trzeci Władcy Pierścieni. Aktualnie czytam tom drugi, Dwie wieże, ale tak mi wolno idzie, że nie mam pojęcia, kiedy ja to przeczytam, a bardzo chciałabym już skończyć po prostu tą, tą, tą trylogię, tą, tego Władcę Pierścieni już przeczytać, mieć to już z głowy, że tak powiem, a to jest jeszcze chyba najgrubsza część z tych wszystkich, które czytałam do tej pory, więc nie wiem, jak przez to przebrnę, ale naprawdę bym chciała. To są dobre książki, natomiast no wiecie, jeśli ktoś czyta na co dzień książki współczesne, no to tego typu literatura jest po prostu, może być przeprawą dosyć trudną, także dla mnie akurat jest. Um, ale chciałabym już przeczytać te wszystkie książki i na pewno to zrobię, tylko nie wiem, ile mi to zajmie. I kolejna rzecz to Mroczniejszy odcień magii.
V E. Schwab. Ja już tą zaczęłam czytać, przeczytałam też jakiś pierwszy rozdział, ale już sobie tu chyba tego nie zaznaczyłam, chyba zacznę od nowa. Podobało mi się, natomiast jak ten pierwszy rozdział się przeczytałam, to mnie jakoś nie wciągnęło za bardzo. No ale to jest dopiero sama po-, ta, sam początek, a na ogół pióro pani Schwab bardzo do mnie przemawia, więc jestem ciekawa, czy te książki również mi się spodobają, tym bardziej, że one mają dosyć sporo zwolenników i mam jeszcze tom drugi i trzeci, więc chciałabym przeczytać całą tą trylogię, nie mówię tylko o tej części, chciałabym całą tą trylogię przeczytać w tym roku. Chciałabym zakończyć Wojnę Makową, czyli przeczytać Płonącego Boga i to też jest książka, która była na moim T B R-ze na jesieni, nawet jej nie ruszyłam, ale no, można się domyślić w sumie dlaczego. Wiecie, no chciałabym przeczytać wszystko, co tu Wam teraz pokazuję na raz i to tak potem jest, że to wszystko leży i na mnie czeka, a ja czytam inne książki i, i, i chciałabym przede wszystkim skupić się na tym, żeby skończyć te serie, które już zaczęłam i dopiero potem sięgać po nowe, więc jest szansa, że przeczytam tą dosyć szybko, mam nadzieję. Chciałabym się dowiedzieć, jak się kończy ta historia, bo też dużo osób było ym, zadowolonych z końcówki. Kolejna książka to Chrzest Ognia, ale mam tu na myśli całego Wiedźmina. Chciałabym przeczytać całego Wiedźmina do końca tego roku. Raczej mi się uda, już mi zostało mniej niż więcej. Liczyłam na to, że przeczytam całość w zeszłym roku, ale też się nie udało. Ja nie mam wszystkich tych książek, ta jest ostatnią, którą mam. Znaczy mam jeszcze Sezon Burz, ale ta jest ostatnią po kolei, którą mam. Także muszę po prostu zakupić te dwie ostatnie, no i przeczytać tą i też trochę się boję tej końcówki, bo też są różne opinie, ale bardzo bym chciała się dowiedzieć i moja miłość, nawet jeśli te książki okażą się beznadziejne, nie zasłabnie. Moja miłość się nie zmniejszy, dlatego że ja kocham Wiedźmina jako całość, a nie Wiedźmina jako książki. Kocham gry, kocham książki, kocham serial i kocham to, że Wiedźmin powstał. I już pomału, pomału um, kończymy. Staram się przyspieszyć. Dwór Mgieł i Furii bardzo chciałabym przeczytać i na pewno sięgnę po tą książkę szybko, dlatego że tom pierwszy mi się podobał i tutaj akurat w ogóle mnie nie odstrasza to, że to jest grubas. Um, to jest takie guilty pleasure. Ja nie będę udawała, że mi się te książki nie podobają. Czy mają dużo błędów? Mają. Czy to jest najlepszy plot fantastyczny, jaki w życiu czytałam? Absolutnie nie. Natomiast bardzo mi się podobają, sprawiają mi bardzo dużo radości. Przeczytałam pierwszy tom jak na razie, ale wydaje mi się, że, um, że ta miłość po prostu, <laughs> to <clears throat> ten zachwyt tymi książkami zostanie. Um, wiem, że narażam się, mówiąc wprost w internecie, że podobają mi się te książki, natomiast ja nie zamierzam tutaj ściemniać, że coś mi się podoba bądź nie podoba. Podobał mi się tom pierwszy, dlatego kupiłam tom drugi fizycznie, tom pierwszy czytałam w e-booku i zamierzam spróbować uzbierać całość w wersjach papierowych i je po prostu tutaj trzymać. Wiecie, możliwe, że zakupię używane, chociaż one też chodzą w takich cenach, że trochę ciężko, nie chciałabym aż tyle wydawać na te książki, natomiast No nie będę ukrywała, że mi się podobało i zamierzam to przeczytać i prawdopodobnie tak coś czuję, że ten może mi się spodobać jeszcze więcej, dlatego że prawdopodobnie w tym tomie będzie jeszcze więcej postaci, która mi się najbardziej podobała, a nie było jej za dużo w tomie pierwszym. <clears throat> Moim zdaniem te książki są szesnaście osiemnaście plus. Jak wiecie, ja zaczęłam czytać te książki przez TikToka i um, z tego, co czytałam, gdzieś tam zauważałam na TikToku, wydawało mi się, że te pierwsze tomy właśnie są na, dla nastolatków, a te kolejne, jakby pociągnięcie tych najnowszych dworów jest dla y, dorosłego czytelnika, natomiast te książki moim zdaniem też nie bardzo są dla nastolatków. One, um, nie wiem do końca, kto powinien być, wiecie, odbiorcą tych książek, natomiast <laughs> znalazły naprawdę duże grono fanów i, um, i nie tylko fanów. No i jakby ja też się zaliczam do tego grona, także podobało mi się, będę czytać, nie będę ukrywała, że mi się podobało. Chciałabym przeczytać co najmniej ten tom, ale możliwe, że całość. Może, może tak, może nastawmy się na to, że chciałabym przeczytać całość i myślę, że raczej będę dążyć do tego, żeby to przeczytać, bo bardzo dobrze się bawiłam na tych książkach. Przedostatnią książką jest W pustyni, w puszczy, fajne przejście z dworów. Ja już czytałam tą książkę jako dzieciak. W pustyni, w puszczy było pierwszym filmem, na jakim w życiu byłam w kinie. Natomiast chciałabym przeczytać ją jeszcze raz, dlatego że ja kompletnie nie pamiętam, wiecie, swoich wrażeń z czytania tej książki, no byłam dzieciakiem. Kupiłam ją w tej wersji, to jest wydawnictwo Olesiejuk, zawsze to źle wymawiam, i tu są ilustracje um, Liliany, Lili, Lili Serafin, um, czyli tej pani, od której kupiłam kalendarz na ten rok, już też parę razy o niej wspominałam. Chciałabym przeczytać tą książkę w tej wersji, dlatego ją kupiłam, no i mam nadzieję, że też po prostu po nią niedługo sięgnę. I drugą książką, którą ja już też czytałam jako dziecko, jest Tajemniczy Ogród, ale chciałabym do niej wrócić i zobaczyć, wiecie, czy mi się spodoba teraz. Trochę nie wiem, co tutaj z tym tłumaczeniem jest w tej książce, czy to jest dobre tłumaczenie. Nie wiem, czy było więcej, czy nie. Natomiast zaczęłam się o to stresować gdzieś tam przy okazji dowiadywania się więcej na temat tłumaczeń Ani z Zielonego Wzgórza, ale um, no zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. Chciałabym przeczytać tą książkę. Ja oczywiście znam tą historię, jak już mówiłam, ja ją czytałam, film widziałam wielokrotnie, przynajmniej ten jeden film, teraz jakieś chyba inne wersje tego filmu wyszły, ale ten stary film widziałam wielokrotnie i bardzo mi się podobał i chciałabym po prostu, wiecie, wrócić do tej historii i przeczytać ją jeszcze raz. Także to są te książki, które absolutnie chciałabym przeczytać w dwa tysiące dwudziestym drugim, które mam fizycznie w domu. Tych książek jest oczywiście więcej i na moich półkach, i um, nie na moich półkach.
I dużo książek wyjdzie w tym roku, dużo książek już wyszło, których ja jeszcze nie mam. Staram się kupować tylko te książki, które takie mają największą szansę, że po prostu zostaną ze mną. Natomiast jeśli nie, no to ja je po prostu sprzedaję. Wypożyczam też książki, więc um, i ostatnio słucham w audiobookach, także um, jest szansa, że uda mi się, wiecie, przeczytać jak najwięcej tych książek, które bym chciała. Natomiast no, mam nadzieję, że uda mi się to wszystko tutaj przerobić w tym roku i, i wtedy będę z siebie naprawdę bardzo dumna. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.